Do kolizji dwóch samochodów osobowych doszło dziś około godziny szesnastej w miejscowości Cisy. Ze wstępnych ustaleń policjantów pracujących na miejscu zdarzenia wynika, że sprawca kolizji zbiegł z miejsca wypadku w kierunku Tczewa. Policja zwraca się do wszystkich świadków z uprzejmą prośbą o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Malborku pod numerem telefonu dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.